First time I had the fever, they said I had the kissing disease. They said that it was quite contagious, so I didn't even dare to sneeze. I'd get the fever. If I kissed you, fever, if I held
Skoro mowa o sprawach sercowych, to zapraszamy na przegląd wydarzeń muzycznych. W iście walentynkowym nastroju przed Państwem Kasia Bednarek w piosence Rękawiczki.
Orzeł z reszką plecy o plecy, nierozłączni jak światem świat. Ja on, on ja, nie podzielisz na dwa, no bo ja, to ja. Tramwaj zarzucił na mnie pętlę, no i znów trzeba wydukać parę zdań i kogoś z drewna włazi w krtań. W cesarskich cięciach rodzę każde z własnych słów.
Dzisiejsza uroczystość, a zwłaszcza jej część artystyczna, miała formułę odmienną od dotychczasowych tradycji. Tym razem zarząd powiatu postanowił, aby program artystyczny przygotowała nasza młodzież szkół ponadgimnazjalnych. I jak zapewne mieli Państwo możliwość zobaczyć, zrobili to uczniowie na najwyższym poziomie. Ja mogę dodać tylko swoje najszczersze wyrazy uznania. To, co pokazała młodzież, to, w jaki sposób przygotowali ich opiekunowie, no szkoda słów, brak słów, aby wyrazić to, no, co mogliśmy wszyscy obejrzeć. Ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy bezpośrednio byli zaangażowani w przygotowanie tej uroczystości. Młodzieży przede wszystkim, ale tak jak już powiedziałam, opiekunom, dyrektorom szkół, dzięki pomocy której na pewno nie byłoby to możliwe. Dyrektorzy przez cały czas kibicowali nam, wspierali nas, umożliwiali nam odbywanie prób. Bardzo Państwu wszystkim dziękuję.
Wielkim sukcesem organizacyjnym zakończyły się finały 13. Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy o Żywieniu. Po raz pierwszy w historii tych olimpiad Komitet Główny przy Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym w Poznaniu powierzył organizację etapu centralnego powiatowi tomaszowskiemu. W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 gościliśmy uczniów z całej Polski oraz wybitnych Naukowych z wyższych uczelni zajmujących się teorią żywienia.
Marzec 2009 na pewno zapamięta szkolny amatorski Teatr Trzcina z drugiego liceum ogólnokształcącego, który reprezentując Polskę na Międzynarodowym Festiwalu Teatrów Szkolnych The World Festival of Creativity in Schools 2009 w Sanremo we Włoszech zdobył pierwszą nagrodę Srebrnego Delfina. Nie znaleźliby się w tym festiwalowym miasteczku, gdyby nie wsparcie starostwa. Była to niepowtarzalna okazja, aby Włosi nauczyli się wypowiadać słowa Trzcina z Tomaszowa Mazowieckiego.
Przenikanie kolorów, form i stylów mogliśmy zobaczyć w prezentacjach państw, które złożyły się na Święto Narodów obchodzone we wielu szkołach ponadgimnazjalnych. W egzotyczne klimaty wprowadzi nas zespół, który zapoczątkowała Turczynka Aisha.
Centralne obchody Dni Olimpijczyka to jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych roku 2009. Powiat tomaszowski miał zaszczyt gościć wielkie sławy sportu na czele z Ireną Szewińską i tomaszowskimi olimpijczykami Wandą Panfil, Stanisławą Pietruszczak-Wąchałą, Jerzym Szymczykiem, Markiem Galińskim, Jaromirem Radke i złotymi medalistami olimpijskimi, siatkarzem Edwardem Skorkiem i bokserem Janem Szczepańskim. Formuła obchodów była niezwykle bogata. Pierwszego dnia w Spale mogliśmy być świadkami emocjonującej części artystycznej pod tytułem Gala Olimpijska, a drugiego dnia w Tomaszowie widowiska pod tytułem Dzieci i Młodzież Tomaszowskim Olimpijczykom. Była to wspaniała okazja, aby rondu nadać imię Tomaszowskich Olimpijczyków. Rondo wybudowaliśmy rok wcześniej, za kwotę przekraczającą 3 miliony złotych, w tym ponad 1,5 miliona pokryto ze środków własnych. Pozostałe pozyskaliśmy z Ministerstwa Infrastruktury.
W ludziach trwa.
Był w Atlancie silny ogień, straszny, groźny zły. Jak ściana stał przez skałę, widzę minął wiatr. Dziś czerwona ziemia dalej rodzi dobre sny. Nad głowami ludzi płonie olimpijski znicz.
First time I had the fever, they said I had the kissing disease. They said that it was quite contagious, so I didn't even dare to sneeze.
Przed Państwem grupa Aster. Kiedy uczestnikom Tomaszowskiej Wiosny towarzyszyły niezapomniane emocje, do Teleexpressu dotarły informacje, że maturzyści w różny sposób przygotowywali się do egzaminu dojrzałości.
4 czerwca 2009 to niezwykle ważna data, nie tylko dla powiatu tomaszowskiego, ale i dla całej Polski, bowiem kojarzona z dwudziestoleciem odzyskania wolnych wyborów.
Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby brat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
To także obchody Dni Tomaszowa. Oceny zostały już wystawione, więc niektórzy z radości stawali nawet na głowie.
I'ma get rich, I'ma die trying. I ain't 50 Cent, but respect my mind. Respect my
Introduce the Almighty 707. We in the real.
First time I had the fever, they said I had the kissing disease. They said that it was quite contagious, so I didn't even dare to sneeze.